Witajcie kochani, w tym odcinku będzie dużo fajnych produktów w promocji tego tygodnia, który będzie obowiązywał do dwudziestego piątego lutego. Dywany sto trzydzieści na sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Oleje dla zmotoryzowanych. Taniej kupicie kosze do łazienki. Będzie dużo fajnych pojemników do lodówki, z koszyczkiem do osączania w różnych rozmiarach. Środki do mycia wykonane w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach ze składników pochodzenia roślinnego. Z nowości te puszyste koce. Zajrzymy na dział kuchenny. Tam pojawiło się kilka ciekawych rzeczy. Na przykład te miseczki z bardzo delikatnym wzorem. Półka do łazienki. Zahaczymy o dział z zabawkami, a to jest piaskownica. Nowe latarnie na dziale ogrodniczym. Zaczynamy przegląd od promocji tygodnia. Ta szafka ścienna jest wszechstronna i elegancka. Tu macie jej wymiary, ma nowoczesne wzornictwo i jest prosta do złożenia. Szafka posiada jedne drzwi, cztery półki i pięć schowków. To sprawia, że jest nie tylko stylowa, ale również bardzo funkcjonalna. W promocji tego tygodnia kupicie za sto czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Wielofunkcyjny wózek do przechowywania to doskonałe rozwiązanie dla każdego wnętrza. Wykonany z bambusu. Wózek dostępny jest w trzech klasycznych kolorach, jasnego drewna, czarnym i białym, dzięki czemu łatwo dopasujecie go do swojego wnętrza. Idealnie sprawdzi się w kuchni, łazience czy spiżarni, na niezbędne rzeczy. Kupicie za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Matowe farby ścienne w kolorze bieli, o pojemności dziesięć litrów. Jeśli myślicie o odświeżeniu wnętrza, to może warto kupić w promocyjnej cenie, farba jest na bazie wody. Jedno opakowanie wystarcza na pokrycie powierzchni od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu metrów kwadratowych, a czas schnięcia wynosi tylko sześć godzin, co pozwala szybko zakończyć prace malarskie. Farba została wyprodukowana w Niemczech, co gwarantuje wysoką jakość. A jej cena to niecałe pięćdziesiąt pięć złotych. Te eleganckie dywany o wymiarach stu trzydziestu na sto dziewięćdziesiąt centymetrów dostępne w różnych wariantach, z delikatnym beżowym i ciepłym brązem, idealnie wpasuje się w różnorodne aranżacje. Wykonany z miękkiego w dotyku poliestru, zapewnia komfort użytkowania. Dywan z pięknym wzorem będzie doskonałym dodatkiem, dodającym uroku i przytulności w waszych domach. Kupicie za niecałe osiemdziesiąt osiem złotych.
Sztuczny żywopłot o wymiarach trzydziestu ośmiu na trzydzieści osiem centymetrów to świetne rozwiązanie, aby dodać zielonego akcentu w różnych miejscach, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Wykonany z polietylenu, jest łatwy w utrzymaniu i odporny na warunki atmosferyczne. Łatwo się ze sobą łączy, co sprawia, że możecie łatwo i szybko udekorować balkon, taras czy ściany w domu, łącząc ze sobą kilka sztuk, aby uzyskać pożądany efekt. Jego cena to niecałe czternaście złotych. Doniczka na sadzonki z pokrywką, która pomaga utrzymać dobrą wilgotność gleby i przyjemną temperaturę, jej cena to sześć siedemdziesiąt dziewięć. Dzięki temu workowi do sadzenia roślin odkryjecie radość ogrodnictwa. W zestawie znajdziecie jutowy worek, ziemię doniczkową i zestaw nasion, które pozwolą Wam uprawiać różne owoce i warzywa. Kupicie je za sześć czterdzieści dziewięć. Solarna lampa w kształcie kamienia to estetyczny i praktyczny dodatek do ogrodu, ładują się w ciągu dnia za pomocą energii słonecznej. Gdy nadejdzie wieczór, lampa automatycznie zapala się po zmroku, kupicie za niecałe trzynaście złotych. Szklane jajko ze światłem, świetny dodatek na Wielkanoc, dostępne w delikatnych kolorach różowym i białym, jajko działa na trzy baterie typu dwa razy A A sprzedawane oddzielnie. Kupicie je za czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Aromatyzatory z patyczkami o dużej pojemności aż pięćset mililitrów, które roznoszą cudowne zapachy. W bardzo ładnych stylowych flakonach. Pod tym kapslem możecie sprawdzić, jaki mają zapach. Kupicie za niecałe trzydzieści złotych. Bezprzewodowe lampki dotykowe, ładowane za pomocą kabla U S B, w kilku kolorach do wyboru, za niecałe dwadzieścia złotych. Aromatyzator z olejkiem w zestawie, który pachnie aż do trzydziestu pięciu dni. Posiada trzy różne pozycje do regulowania natężenia zapachu, kupicie za niecałe trzydzieści pięć złotych. Eleganckie świece, dostępne w kolorach brązowym, zielonym oraz białym, świeca posiada unikalne wzory prążkowane lub skręcane, które dodają jej charakteru. Świeca działa na dwie baterie typu trzy razy A A. Kupicie za pięć czterdzieści dziewięć. Mniejsze są w tej samej cenie. Olejek eteryczny, który idealnie nadaje się do dyfuzora zapachowego, zapewniając długotrwały i intensywny zapach. Dostępny w różnych wariantach, z łatwością znajdziecie zapach, który odpowiada Waszym preferencjom. Kilka kropelek olejku w dyfuzorze sprawi, że Wasz dom będzie pięknie pachniał, tworząc relaksującą atmosferę. Kupicie za zaledwie cztery trzydzieści dziewięć.
Olej silnikowy Orlen dziesięć W czterdzieści to wysokiej jakości półsyntetyczny olej za niecałe osiemnaście złotych. Olej pięć W czterdzieści za niecałe dwadzieścia dwa złote. Olej piętnaście W czterdzieści za niecałe siedemnaście złotych. Składany lejek to praktyczny i funkcjonalny dodatek do kuchni lub warsztatu. Wykonany z silikonu, jego cena to zaledwie dwa złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Wilgotne ściereczki do samochodu dostępne są w różnych wariantach, zarówno do szyb, jak i wnętrza auta. Ściereczki są biodegradowalne i pozbawione plastiku, co sprawia, że są przyjazne dla środowiska. Za trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Zestaw bezpieczników do samochodu. Zestaw zawiera rzeczy widoczne na opakowaniu, kupicie za sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Taśma maskująca to niezawodne narzędzie do prac malarskich. Za niecałe cztery złote. Rękawice do prac malarskich. Kupicie za dwa złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Folia ochronna cztery na cztery metry zapewnia doskonałą ochronę przed wilgocią i zabrudzeniami, do zabezpieczania powierzchni podczas prac malarskich, remontowych i innych. Za niecałe pięć złotych. Kolejna folia, dwa na pięć metrów, również za niecałe pięć złotych. Zestaw wałków do malowania z kratką, w zestawie pięć wałków oraz uchwyt do malowania. Cena zestawu wynosi jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dwuwarstwowy papier czyszczący, za niecałe dziesięć złotych. Kosz z bambusową pokrywką to eleganckie i praktyczne rozwiązanie do łazienki, z cichym zamknięciem. Jest dostępny w różnych kolorach, takich jak czarny i biały. Za niecałe dwadzieścia dwa złote. Szenilowy dywanik do łazienki, miękki i chłonny. Dzięki warstwie antypoślizgowej zapewnia bezpieczeństwo i komfort użytkowania. Za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Ścierki do naczyń to niezbędny element każdej kuchni. Zestaw zawiera trzy ściereczki o wymiarach pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, dostępne w różnych wariantach kolorystycznych. Ścierki są wykonane z bawełny i charakteryzują się dużą chłonnością. Kupicie za niecałe dziesięć złotych. Ten głośnik to doskonały wybór dla miłośników kina domowego i muzyki. Wyposażony jest w różne wejścia oraz kable, co umożliwia łatwe podłączenie do różnych urządzeń. Kupicie za niecałe sto dwadzieścia złotych.
Ładowarka ścienna posiada dwa porty, U S B A i U S B C. Możecie jednocześnie ładować dwa urządzenia, w dwóch kolorach czarnym lub białym, za niecałe jedenaście złotych. Lampka do wielokrotnego ładowania jest idealna na rower lub kemping. Cena to niecałe trzynaście złotych. Owalne podkładki na stół z ekoskóry w kilku kolorach do wyboru kupicie za niecałe pięć złotych. Obok mamy bieżniki skóropodobne z różną strukturą do wyboru. Kupicie za niecałe trzynaście złotych. Małe piłki nożne w kilku kolorach do wyboru, w kolorze czarnym, czerwonym lub niebieskim, ich cena to niecałe trzynaście złotych. Strzelające konfetti za niecałe trzy złote. A obok mamy lakier do włosów na imprezę, w kilku kolorach do wyboru za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wyścigowy samochód z pilotem zdalnego sterowania. Obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Zobaczcie, w ilu kolorach do wyboru. Kupicie za niecałe czterdzieści pięć złotych. Kochani, jeśli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i wciśnijcie dzwoneczek, żeby żaden film Was nie ominął. W promocji tego tygodnia jest dużo pojemników do lodówki. Ten ma pięć litrów pojemności i możecie je myć w zmywarce. Kupicie za niecałe dziesięć złotych. Te mają też pięć litrów pojemności, tylko są szersze, a za to niższe, za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Kolejne mają ponad trzy litry pojemności i kupicie je za osiem dziewięćdziesiąt pięć. A to są małe, bardzo praktyczne pojemniczki, na przykład na śliwki w zalewie. Podnosicie koszyczek i już macie odsączone z syropu. Posiada otwory wentylacyjne. Ma około pięćset pięćdziesiąt mililitrów pojemności i kupicie za zaledwie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Kolejne są większe i mają półtora litra pojemności, w dwóch kolorach do wyboru, w szarym i czarnym za niecałe dziesięć złotych. Największe mają ponad cztery litry pojemności, z przegródką w środku do podzielenia pojemnika na połowę i kupicie je za niecałe dwadzieścia złotych. Płyn do płukania Lenor zapewnia świeżość i miękkość. Taka butelka wystarczy aż na pięćdziesiąt trzy prania. Kupicie za niecałe czternaście złotych. I obok proszek do prania do tkanin kolorowych i białych. Działa skutecznie nawet w niskich temperaturach. Kupicie za niecałe dwanaście złotych. A teraz trochę produktów do sprzątania. Ten jest do łazienki o zapachu bergamotki i jaśminu za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zielony do kuchni o zapachu limonki, te płyny zawierają dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia roślinnego. Różowy jest uniwersalny o zapachu rozmarynu z imbirem. Na dziale z dekoracjami podkładki z frędzlami w stylu boho. O średnicy trzydziestu ośmiu centymetrów kupicie za niecałe trzynaście złotych. Obok mamy z różnymi nadrukami z niecałe dziewięć złotych. Taca z papierowego sznurka, w kolorze słomy lub białym, cena to niecałe dwadzieścia trzy złote. Obok są mniejsze za niecałe dwanaście złotych. Naturalna taca wykonana z hiacyntu wodnego o średnicy trzydziestu pięciu centymetrów. Do serwowania czy dekoracji. Kupicie za niecałe dwadzieścia złotych. Pled wykonany ze sztucznego futra, dostępny w dwóch kolorach do wyboru, beżowym i białym o wymiarach sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Subtelna, stylowa tekstura sprawia, że jest idealny do każdego wnętrza. Jego cena to siedemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Poszewka na poduszkę o wymiarach czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów, ozdobiona wzorem w kratkę. Dostępna w różnych neutralnych kolorach, doda przytulności każdemu wnętrzu. Zobaczcie, jak dużo kolorów do wyboru. I kupicie ją za niecałe piętnaście złotych. Ten stolik to niezwykle praktyczny element wyposażenia, który można wykorzystać jako stolik kawowy, stolik obok kanapy lub szafkę nocną w salonie lub sypialni. Kupicie za niecałe pięćdziesiąt złotych. Ceramiczna patelnia o średnicy dwudziestu ośmiu centymetrów jest odpowiednia do wszystkich źródeł ciepła, w tym kuchenki indukcyjnej. Wykonana w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z aluminium z recyklingu. Kupicie ją za niecałe dwadzieścia osiem złotych. Masywne deski do krojenia z drewna akacjowego, o wymiarach czterdzieści dziewięć na dwadzieścia osiem centymetrów idealnie nadają się do serwowania różnych potraw. Jej cena to niecałe trzydzieści osiem złotych. Łyżeczki deserowe ze stylowym złotym wykończeniem zrobią wrażenie na wszystkich gościach, spokojnie możecie je myć w zmywarce, co sprawia, że są nie tylko piękne, ale i praktyczne. Cztery sztuki w opakowaniu z czarnym lub zielonym uchwytem. Kupicie za niecałe dziewięć złotych. Ostatnio pokazywałam Wam kwadratowe marmurowe patery, to tak tylko dla przypomnienia, że pojawiły się okrągłe i kupicie je za niecałe trzydzieści złotych.
Praktyczne i eleganckie półmiski do serwowania przekąsek. O wymiarach trzydzieści na dziesięć centymetrów, z trzema przegródkami na małe przekąski lub sosy. Za trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. Kubki do kawy ze złotym uchwytem, trzysta pięćdziesiąt mililitrów pojemności w kilku kolorach do wyboru, za niecałe dziesięć złotych. Piękne miski o średnicy dziewięć centymetrów, ozdobiona subtelnymi złotymi brzegami, idealnie nadają się na przekąski lub przystawki. Możecie je myć w zmywarce. Dostępne w różnych wariantach kolorystycznych. Kupicie za niecałe pięć złotych. I z tej samej linii talerzyki deserowe o średnicy jedenastu centymetrów dostępne w różnych wariantach kolorystycznych, z wzorami z detalami i subtelną złotą linią. Również kupicie za niecałe pięć złotych. Szklanki ze złotym nadrukiem, trzy sztuki w opakowaniu, w dwóch wzorach do wyboru, za niecałe dziewięć złotych. Dwupoziomowy organizer do łazienki czy kuchni. Stylowy, praktyczny i oszczędzający miejsce. Wyposażony w warstwę antypoślizgową, gwarantuje trwałość i stabilność. Jego cena to niecałe osiemnaście złotych. Ponownie w sprzedaży silikonowe koszyki do frytkownicy czy piekarnika w różnych kolorach. Za niecałe trzynaście złotych. Wielofunkcyjny zestaw szczotek. Zawiera trzy szczoteczki w różnych rozmiarach, idealne do mycia różnorodnych butelek, od wąskich po szerokie flakony i czajniczki do herbaty. Kupicie za niecałe osiem złotych. Sita do zlewozmywaka o średnicy siedemdziesięciu ośmiu milimetrów, wykonane ze stali nierdzewnej, zatrzymują brud i resztki jedzenia, zapobiegając zapchaniu odpływu. Dwie sztuki w opakowaniu za trzy czterdzieści dziewięć. Jednorazowe rękawice nitrylowe z dodatkową przyczepnością. Idealne do różnych zastosowań, bez lateksu i pudru. pięćdziesiąt sztuk w opakowaniu, za niecałe dwadzieścia złotych. Szafka telewizyjna sto czternaście na czterdzieści centymetrów i pięćdziesiąt siedem centymetrów wysokości, rama z metalu, a półki z płyty M D F. Jej cena to sto czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. I coś dla wędkarzy. Teleskopowa wędka, kompaktowa i lekka o długości stu osiemdziesięciu centymetrów, wykonana z włókna szklanego. Wyposażona w kołowrotek i żyłkę wędkarską, za niecałe czterdzieści złotych. Piaskownica do piasku, w kształcie chmury o wymiarach siedemdziesiąt siedem na osiemdziesiąt sześć centymetrów, boki mają szesnaście centymetrów wysokości. Może być również wykorzystana jako basenik. Uchwyt ułatwia przenoszenie, nawet gdy jest wypełniona piaskiem lub wodą. Jeśli chcecie zamknąć piaskownicę, to kupcie od razu dwie sztuki. Jedną sztukę kupicie za niecałe trzydzieści złotych.
Hula hoop dostępny w różnych wielkościach i kolorach, wspomaga równowagę i zapewnia godziny dobrej zabawy. Kupicie za niecałe dziewięć złotych. Solarne figurki ogrodowe w kształcie zwierzaków, wodoodporne, ładują się w ciągu dnia i mają wielkość około dziewięć centymetrów. Różne zwierzaczki do wyboru, piesek, lisek i jeszcze słodka żabka. Kupicie za niecałe dziewięć złotych. Na dziale z zabawkami znajdziecie tą grę w rzucanie, zestaw składający się z siedemnastu elementów, który zapewni godzinne zabawy dla każdego, zawiera dwie różne gry, kupicie za dwadzieścia dwa osiemdziesiąt dziewięć. Gra w łapanie dla dwóch graczy, zestaw zawiera dwie siatki zabezpieczające i osiem dysków. Kto złapie najwięcej latających dysków, ten wygrywa, cena to niecałe trzydzieści trzy złote. Rakieta do padla, idealna dla początkujących, dostępna w różnych kolorach, w zestawie z trzema piłkami i siatką do przechowywania. Za niecałe czterdzieści pięć złotych. Dla zmotoryzowanych, poduszka na fotel samochodowy, wykonana z wodoodpornej sztucznej skóry o uniwersalnym kształcie, poduszka pasuje do prawie każdego fotela samochodowego. Jej cena to okrągłe czterdzieści cztery złote. Na dziale ogrodowym znajdziecie te solarne lampy. Ładują się za pomocą energii słonecznej. Kupicie za niecałe osiemnaście złotych. Te latarenki kupicie za niecałe trzynaście złotych. Metalowe lampy z ażurowym wzorem świecą ciepłym, białym światłem. Włączają się automatycznie po zmroku, za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A to lampy ziemne o średnicy dwunastu centymetrów, wykonane ze stali nierdzewnej, za niecałe szesnaście złotych. Ceramiczne lampiony solarne z ażurowym wzorem, które ładują się za pomocą promieni słonecznych, za niecałe szesnaście złotych. Miedziany sznur oświetleniowy o długości piętnastu metrów, wyposażony w akumulatorek, świeci ciepłym, białym światłem. Włączają się po zmroku. Za niecałe osiemnaście złotych. Na promocję tygodnia trafiły jeszcze te narzędzia ogrodowe. Wycinak do chwastów, pazurki trzyzębowe. Służą do spulchniania gleby w ogrodzie. A to motyka do głęboko zakorzenionych chwastów, wszystkie są w tej samej cenie po trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Organizer do bagażnika, kompaktowy, składany i praktyczny, o wymiarach trzydzieści na trzydzieści centymetrów i dwadzieścia osiem centymetrów wysokości, pomaga utrzymać porządek w bagażniku. Posiada zapięcie na rzep, za niecałe osiemnaście złotych.
Na dziale kosmetycznym zerknijcie na te szczotki do masażu głowy, dostępne w różnych kolorach, poprawiają krążenie krwi i pobudzają wzrost włosów. Można jej używać zarówno z mokrymi, jak i suchymi włosami. Świetne do wmasowywania szamponu. Cena to zaledwie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Dwustronny czepek pod prysznic, który osusza włosy od wewnątrz i jest wodoodporny na zewnątrz. Utrzymuje suche włosy podczas prysznica lub kąpieli. Dostępny w różnych kolorach. Za zaledwie trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Grzebień do loków z podwójną szczotką minimalizuje wypadanie włosów. Najlepiej działa na wilgotne włosy w połączeniu z odżywką bez spłukiwania. W kilku kolorach do wyboru, za cztery czterdzieści dziewięć. Kolejna szczotka do suszenia włosów, wyposażona w otwory przepuszczające ciepłe powietrze z suszarki, ułatwia szybkie i łatwe układanie fryzury, wygładza włosy, nadaje im objętość i minimalizuje puszenie się. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko.